Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie, Przemek Szafrański.
Dzień dobry. No, Halina Krzymińska.
Od razu muszę zadać to pytanie, bo po prostu nurtuje mnie bardzo. Skąd pomysł na zakup takiego samochodu?
No proszę pana, po prostu tak, mam wnuka, który w tym roku inżynierskie kończy studia i rodzina postanowiła, że coś mu zrobimy taki prezent, że się mocno zadziwi.
Okej. Dobra.
W rodzinie była dyskusja długa, co tu by wnukowi kupić na prezent. Różne były propozycje, ale ja się uparłam na samochód, zdecydowanie na samochód.
Proszę sobie zobaczyć, jak wygląda środek, wnętrze, piękne skóry, bardzo bogaty, wyposażony samochód.
O, no, rzeczywiście bardzo, bardzo to wszystko ładnie wygląda, skórzane.
No, sportowa wersja to jest tak zwany Empower, jeżeli to cokolwiek mówi, czyli taki pakiet stylizacyjny i w ogóle no super edycja taka limitowana, więc na pewno wpadająca w oko i ciekawa.
Jakby, aha, no,
Skoro pani podoba się kolor tego auta, to myślę, że jesteśmy na bardzo dobrej drodze. Rzeczony wnuczek jest samotnym mężczyzną, czy już kogoś ma?
znaczy ma jakąś, no, dziewczynę jakąś tam ma, oczywiście kumpli jest oczywiście całe tabuny są.
Znajomych, kumpli, jakąś dziewczynę? To już pokazuję dalej samochód. Wygodna tylna kanapa i nawet jak z tego posiadania dziewczyny zrodzi się coś, to i jest Isofix, bezpiecznie może być.
Aha, no. <laughs> No nie, no mam nadzieję, że ten wiek to jeszcze trzeba trochę poczekać.
No ale bycie prababcią byłoby chyba kuszące, prawda?
Bez... <laughs> No właściwie w tym wieku zostać prababcią, czemu nie?
Troszeczkę zażartowałem z tego prawnuka, który mógłby nadejść, ale z drugiej strony dlaczego by nie? Przecież młodzież musi się rozwijać. No i właśnie dlatego, więc możemy od razu od tylnej kanapy przejść też do bagażnika, no bo jak będzie dziecko, to musi się zmieścić fotelik, musi się potem zmieścić jakiś wózek.
Tak, właściwie. No nie, no tak, tak. Ale w ogóle bagażnik to też zawsze oni gdzieś tam jeżdżą na jakieś wyjazdy.
O,
No bagażnik też jest duży, wszystko się zmieści.
no to jest przestronny. Skoro pani podoba się samochód, to podczas jazdy skupię się na tym, jak fajnie ten samochód jest wyposażony. Z rzeczy istotnych, no nie będę opowiadał o tym, że auto super przyspiesza i fajnie szybko jeździ, bo pewnie to nie jest najistotniejsze dla pani. Natomiast istotne rzeczy takie jak bardzo ładnie grający zestaw audio. Pewnie wnuczek muzykę lubi raczej.
Ale no jak wszyscy młodzi ludzie, to wiadomo.
Klimatyzacja oczywiście dwustrefowa. Kolejna fajna rzecz w wyposażeniu to jest duży panoramiczny szklany dach. Proszę zwrócić uwagę, że jest szaro, buro, zimno na dworze, a jednak to światełko z góry przychodzące powoduje, że tak człowiek się komfortowo czuje, prawda?
No właśnie, tak, tak, to... Tak, tak. No jasne.
Tak naprawdę wszystkie trzy wątki. Wygląd, estetyka, jakość techniczna i wyposażenie, komfort i bezpieczeństwo. Wszystko jest na naprawdę bardzo wysokim poziomie.
Tak.
Czy jest pani zainteresowana autem?
Tak, bardzo.
Możemy chyba już wracać na miejsce, prawda, żeby jeszcze jakby...
Tak, oczywiście.
Ja jestem w bardzo dobrym humorze, pani <laughs> jest chyba także w dobrym humorze, auto się podoba, więc nic nie stoi na przeszkodzie, żeby zamknąć temat. Jak ocenia pani profesjonalizm szofera?
No, szofer jest doskonały, oczywiście.
Ja dziękuję pięknie, dziękuję bardzo.
Samochód też niczym nie ustępuje. Wszystko mi pasuje, oprócz Drobiażdżku, może ceny nie do końca.
No ileż tam rodzina wrzuciła do woreczka? To mnie bardzo interesuje. No dobrze, to na ile rodzina, że tak powiem, się zrzuciła, ile w tym kociołku czy woreczku wspólnym jest?
No, 34.
Powiem tak, żeby naprawdę nie przedłużać, bo mega sympatyczny przejażdżka, mega sympatyczna rozmowa. Jakbyśmy po prostu na spokojnie w połowie się spotkali, 35 tysięcy na równo dla państwa. Ja oddaję 1000, państwo dołożą 1000 i moglibyśmy wtedy za 35 tysięcy sprzedać samochód.
35 tysięcy to jest cena, którą przewidziałam i którą mogę zapłacić. No dobrze.
Byłoby ok?
Tak, jasne.
To chodźmy rozbijać tą świnkę, skarbonkę rodzinną w takim razie.